Brzmi jak szaleństwo, a może jak konieczność? A może to po prostu polisa ubezpieczeniowa z prawdziwego zdarzenia? Bomba atomowa. Polska powinna ją mieć. Francja ma atom, Wielka Brytania ma atom, Rosja, sprawa oczywista. Niemcy niby nie mają, ale amerykańska broń jądrowa leży na ich terytorium. A Polska graniczy z Rosją, Białorusią, jest ostatnim krajem wschodniej flanki NATO, ale bez własnego systemu odstraszania. Te kraje, które wiedzą, że ich potencjalny wróg ma broń atomową, najpierw się zastanowią, czy na pewno warto taki kraj zaatakować. Zaraz podniosą się głosy, ale przecież jesteśmy w NATO. Ale co jeśli NATO się rozpadnie? Stany Zjednoczone zmienią strategię i zostaniemy tylko z hasłem nigdy więcej wojny. Atom to nie fantazja. To jedyna gwarancja bezpieczeństwa, że nasza niepodległość przeżyje dwudziesty pierwszy wiek. Udostępnij, jeśli się zgadzasz, i skomentuj, jeśli twoje zdanie jest inne.